Zbigniew Dworakowski
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
na wieki wieków. Amen. Witaj, Zbyszku.
Dzień dobry Państwu. Chyba że oglądacie to wieczorem, no to dobry wieczór. Z Rafałem już się witałem, także dzień dobry już mu powiedziałem.
Oczywiście. Dobry wieczór. <clears throat> Okej. Okay. Zbyszku, rozmawiamy pierwszy raz po, no jeszcze nie po całych wyborach, ale dla nas te wybory już się skończyły. Po, po pierwszej turze wyborów prezydenckich w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. W tej pierwszej turze nasz kandydat, czyli Grzegorz Braun, dostał ponad sześć i trzy dziesiąte procent głosów, to jest milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Wynik niezły, chociaż na pewno liczyliśmy na więcej. No i odpadł z dalszej rywalizacji. Teraz yy, te wybory przestały już nas jak gdyby interesować, bo jest wybór między dżumą a cholerą, wybór między, yy, no...
Dżumą a tyfusem, jak zatytułowany jest najnowszy y, dzień, y, to dwutygodnik czy trzytygodnik chyba teraz jest, Tomasza Sommera, Najwyższy Czas. Zatytułowany jest najnowszy ten numer e, Dżuma czy tyfus?
Mhm.
Nad dżumą wizerunek Karola, nad tyfusem wizerunek Rafała.
No proszę, dla mnie, dla mnie yy, wybór między mniejszym a większym złem to nie jest żaden wybór. Jako katolicy nie powinniśmy w ogóle wybierać zła. A poza tym, yy, co to jest większe i co mniejsze zło? No to ktoś musi to ustalić. Yy, ja, ja wcale nie, nie jestem taki, że tak powiem, yy, przekonany, który z tych kandydatów jest większym, a który mniejszym złem. To jest, to jest naprawdę sprawa dyskusyjna, o tym trzeba by porozmawiać. Ale Zbyszku, yy, przechodząc do, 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 do sytuacji yy, wyborczej, yy, od tego zaczynamy, czy jakiś inny temat?
No wiesz, ja kilka razy byłem w komisji wyborczej i
No właśnie, bo, bo są takie głosy, że wybory zostały sfałszowane. No to fałszowanie wyborów odbywa się od, od setek lat. Kiedy gdzieś się odbywają wybory, tam są próby fałszerstwa. Ty masz doświadczenie jako członek, a może nawet przewodniczący komisji, byłeś przewodniczący? Nie, członek komisji.
nie, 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 nigdy nie chciałem, ja za słaby wzrok mam, żeby tam wszystko trzeba dokładnie <laughs> mieć ostry wzrok, żeby to przypilnować.
A, no właśnie. No właśnie. Członek komisji wyborczej, obwodowej, tak?
Tak.
E, czy uważasz, czy uważasz, że e, w Polsce istnieje problem e, fałszowania wyborów i jeżeli tak, to na jakim etapie?
Tu na Pradze Północ.
No, dużo ludzi mówi, szczególnie przy ostatnich wyborach, że mm, mogły być fałszowane na tym ostatnim poziomie, czyli tam, gdzie są zliczane głosy. Chyba to jest firma prywatna, która ma ten system informatyczny i to zlicza. No, ja uważam, że chyba tam przy tych bardzo prostych wyborach, jakie są wybory prezydenckie, bo tam po prostu żadna metoda D'Hondta czy jakieś inne tam rzeczy nie wchodzą w grę. Po prostu trzeba sumować dla każdego kandydata głosy z wszystkich komisji wyborczych. Czyli wystarczy użyć zwykłego Excela, arkusza, arkusza kalkulacyjnego i trochę zatrudnić trochę ludzi, żeby to wszystko z tych raportów, które są wywieszane najpierw na drzwiach każdej komisji wyborczej, a później są przesyłane do P K W i tam są na stronie P K W. Wystarczy te dane po prostu wziąć, wpisać je do arkusza kalkulacyjnego, zsumować i nie podejrzewam, żeby taka firma ryzykowała, że ktoś to zrobi. Nawet może ktoś to już zrobił. Sumował i sprawdził te wybory, jaki, jaka ilość głosów została wybrana na każdego z kandydatów. Także wydaje mi się, że dużo bardziej można w tym momencie, w momencie liczenia w systemie komputerowym coś tam skręcić, że tak powiem, przy innych wyborach, gdzie tam rzeczywiście jakieś skomplikowane wzory matematyczne przy, przy metodzie D'Hondta się stosuje i tak dalej, no to tam rzeczywiście można to różnie policzyć. Natomiast tutaj jest to bardzo proste liczenie i nie sądzę, żeby taka firma ryzykowała, żeby to w taki sposób e, sfałszować. E, niewłaściwe e, wyniki, nieprawdziwe, mogą się pojawiać na trzech innych poziomach, na przykład w wyniku dosypania do urny jakichś kart do głosowania. Ale tutaj jest taki problem, że przed <clears throat> rozpoczęciem głosowania dzień czy dwa dni wcześniej docierają karty do głosowania, które nie są podstemplowane. One są sukcesywnie stemplowane przy wyborach już. No i tutaj musi...
W, te, w, da, w danej komisji, tak?
Tak, i tutaj, i tutaj w dniu wyborów, no i czasami tam jakaś ilość jest stemplowana na początek, dzień czy dwa dni przed. Ale tutaj musi się zgadzać bilans, czyli to, co jest w urnie, musi się zgadzać z tym, co zostało dostarczone danej komisji wyborczej. No i tutaj też jest taki problem, no, trudny do, do, do przekroczenia. Później jest drugi poziom, czyli liczenie głosów. No, członkowie komisji dzielą się i patrzą, takie kubki sobie robią, prawda? Tu jest kubka na tego, tam jest na tego. Ale tutaj wiem, że te głosy są sprawdzane przez kilka osób.
Także tutaj też jest no, pewien bardzo poważny problem do pokonania, gdyby się chciało sfałszować takie wybory. Osobiście uważam, że największe szanse są na tym trzecim poziomie, gdzie redagowany jest i tworzony ten, ten, ten raport zbiorczy.
Raport.
Jest taka sytuacja, że najpierw te pierwsze raporty, które wynikają z policzenia głosów, są, trafiają do informatyka, do komputera, który jest lokalnie w każdej komisji wyborczej. No i tam są odrzucane te raporty, które ze względów logicznych jakieś tam błędy oczywiste są, które może wykryć komputer. I to jest, to jest edytowane dotąd, aż komputer przyjmie to. I tworzony jest raport i z tym raportem jedzie się do urzędu dzielnicowego, już rejonowego, i tam właśnie jest pani albo pan prawnik, która pod względem prawnym sprawdza to i zdarza się, że z jakichś błahych powodów wycofuje to i trzeba, żeby wtedy przewodniczący i wiceprzewodniczący jadą z tym raportem z powrotem do komisji, tam gdzie jest ten komputer z informatykiem, i poprawiają to i przywożą z powrotem. I ten nowy raport trzeba dokładnie sprawdzić, czy jest dokładnie taki sam. A ludzie są często zmęczeni, to zauważyłem. Nie sprawdzają tego, tylko podpisują. Nie sprawdzają, co tam jest, czy to się dokładnie zgadzają, zgadza się liczba głosów z tym, co było w tym pierwotnym raporcie. I tutaj trzeba bardzo uważać i uważam, że w tym momencie najbardziej można by no, zmanipulować te, te, te wybory. No to tyle mogę powiedzieć, jeśli chodzi o moje doświadczenie z praktyki wyborczej, bo kilka razy byłem w komisji wyborczej, więc <clears throat> takie są moje uwagi na ten temat.
Z praktyki, z praktyki wyborczej. Z praktyki. Mhm, mhm. No dobrze, przejdźmy może do sprawy no, tego wyniku Grzegorza Brauna. Jak, jak ty go oceniasz? Czy też u ciebie jest niedosyt, czy uważasz, że ten wynik był dobry? I co dalej w drugiej turze?
Ja już u ciebie tutaj, Rafał, kiedyś mówiłem, że jest coś takiego jak rozkład normalny prawdopodobieństwa. To jest krzywa Gaussa, taka krzywa dzwonowa w kształcie dzwonu. Zgodnie z tym rozkładem w naszym świecie, szczególnie tu na Ziemi, no, przebiegają bardzo wiele procesów fizycznych, nie tylko. I, i zgodnie z tym rozkładem ludzi mądrych, inteligentnych jest od pięciu do siedmiu procent. No i te wyniki Grzegorza Brauna chyba to potwierdzają, że głównie ludzie mądrzy, inteligentni głosowali na Grzegorza Brauna, bo jego wynik mieści się w tych granicach, czyli sześć przecinek trzydzieści cztery.
Tak to wygląda. W, na takim wieczorze wyborczym, takim wiecu w piątek, tuż przed ciszą wyborczą na Placu Zamkowym w Warszawie, tam było trochę dziennikarzy, oni chodzili, robili wywiady z różnymi ludźmi i był między innymi taki kanał YouTube'owy, YouTube'owy Co Mówią. I można sobie prześledzić te wywiady z tymi ludźmi, takimi przypadkowo spotkanymi, yy, yy, którzy tam udzielają wywiadów, i można zauważyć, że rzeczywiście ci ludzie <laughs> mówią logicznie, składnie, używają poprawnie języka polskiego i to jest dla mnie dowód na to, że rzeczywiście są to ludzie o ponadprzeciętnej inteligencji. No i tacy ludzie głównie, wydaje mi się, głosowali na Grzegorza Brauna. Potwierdza to tą, tą teorię, że ludzi inteligentnych i, i mądrych jest rzeczywiście kilka procent. Tyle jeśli chodzi o, o wynik, wynik Grzegorza Brauna sześć przecinek trzydzieści cztery.
No teraz jasne.
Jest obiecujący w każdym razie.
<clears throat> Druga tura. Idziesz na wybory czy nie?
Nie, od dawna wyleczyłem się z głosowania na mniejsze zło. Także tutaj na pewno nie ma mojego kandydata, także na pewno nie pójdę na te wybory, żeby zagłosować na mniejsze zło. Też tutaj u ciebie kiedyś mówiłem, że Pan Bóg chyba zaczyna spełniać, wiesz, życzenia wielkich złoczyńców, czyli bandytów i, i kretynów. Bandytów i kretynów, bo jest takie powiedzenie, że najwię- wariat na swobodzie jest największą szkodą w przyrodzie. I z tego wynika, że, że tych ludzi, którzy no, z mojego, z twojego punktu widzenia, no źle zagłosowali, bo to ewidentne jest. No przykładem, że źle zagłosowali, jest głosowanie ludzi w tych popowodziowych e, obszarach z powodzi z jesieni zeszłego roku. Może ja przytoczę te wyniki, bo ja wynotowałem sobie z kilku, z kilku gmin. I tutaj mam, tak, tak, Dolnośląskie, gmina Kłodzko, Rafał Trzaskowski dwadzieścia siedem przecinek osiemdziesiąt dwa procent, Karol Nawrocki trzydzieści dwa przecinek sześćdziesiąt sześć procent, gmina Lądek-Zdrój, Rafał Trzaskowski trzydzieści siedem przecinek dwadzieścia jeden procent, Karol Nawrocki dwadzieścia osiem przecinek siedemdziesiąt trzy procent i gmina e, e,
No, w Sudetach, tak? Tam.
Stronie Śląskie, Rafał Trzaskowski trzydzieści dziewięć osiemdziesiąt dwa i Karol Nawrocki dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt osiem. Dla mnie jest to tragiczne, dlatego że ci ludzie głosowali na swoich oprawców. PiS dlatego, że przez te swoje rządy doprowadził do takiego stanu te zbiorniki retencyjne, które tam są, te tamy, na żądania tych ekologów różnych, bo dla ekologów ważniejsza jest jakaś żabka, rybka czy ptaszek niż ludzie. I oni doprowadzili te zbiorniki retencyjne do takiego stanu, że ta powódź przebiegła tak nie inaczej, a, a P O, czyli, czyli Donald Tusk, jego ekipa i Wody Polskie, w przeciwieństwie do Tauronu, bo tymi tamami, tymi zbiornikami zarządzają dwie firmy, Tauron i, i Wody Polskie. I Wody Polskie zupełnie inaczej reagowały na tą powódź niż, niż Tauron. To w swoich programach dokładnie powiedział Radek Pogoda, Pogodne Szorty chyba. Suchej nitki nie zostawił, przytaczając fakty, jak ta powódź została no, sprokurowana. Po prostu ludzie zostali, można tak, taki wniosek wyciągnąć, z premedytacją tam zalani. I oni mając takie informacje, tak głosowali. Naprawdę ludzi inteligentnych i mądrych jest parę procent tylko i to, to jest tragiczny wniosek mój po tych wyborach. Jest to jeden dowód na to, że tak jest. A manipulować tymi ludźmi można w dowolny sposób. Wiesz, jak patrzę, jak patrzę na, już nie mówię o, o Bonżurze, ale jak na tego złotego idola PiSu, naprawdę ten wyuczony gest taki przez spin doktorów, jest to tak śmieszne, tak żenujące. Ech, straszne dla mnie. No i przykro mi z tego powodu, bo Karol Nawrocki też jest byłym bokserem. No, <laughs> przykro mi, że... No.
Ale ty chyba nie pracowałeś jako ochroniarz w hotelu.
No nie, nie zdarzyło się.
Bo on tam miał też inne funkcje, nie, nie tylko związane z, z, z boksowaniem.
No, ale jest to, to przykre, że człowiek... I to jeszcze historyk, no, doktor historii i, i on będąc dyrektor, no, prezesem I P N-u torpedował działania w sprawie wznowienia ekshumacji w Jedwabnem i, i szykanował takie stowarzyszenie Wizna tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. No, nie mówię już o innych działaniach tego pana, także nie jest to dobry wybór, jest to wybór, tak jak powiedziałem, między Między dżumą a, a tyfusem. Dobrze to zauważył tygodnik, czy tam dwutygodnik Tomasza Sommera, Najwyższy Czas. Jeszcze nie zdążyłem przeczytać tego. <laughs> Ciekawie na ten temat się rozpisuje.
No więc jesteś kolejną osobą, która <clears throat> deklaruje, że się, że nie idzie na drugą turę wyborów. Rozmawiałem już z Piotrem Rubasem, rozmawiałem z Ewą Pawelą, rozmawiałem ze Sławomirem Ozdykiem, rozmawiałem z Ronaldem Laseckim, z Jerzym Zielińskim, z Tomaszem Łupiną, czyli wiesz, wiele osób, z czego wiele, które wymieniłem, członkowie również Warszawskiego Stowarzyszenia Wspierania Gietrzwałdu.
Mhm. Hmm.
No i pojawia się ten wątek, że no nie idziemy na, na wybory, ani jeden, ani drugi nam nie odpowiada. Jest to teatr dla gojów, w którym nie chcemy uczestniczyć. I tak jak powiedziała Ewa Pawela, druga tura to jest casting na likwidatora Polski.
Strzał dziesiątkę.
E, e, kogo, kto będzie, kto będzie likwidatorem Polski?
Tak to będzie.
I my w tym castingu mamy wziąć udział. No.
Ale wiesz, ja jeszcze bym wrócił do tych wyników, tych, tych wyborów, do, do, do tych wyników wyborów w, na, na Dolnym Śląsku. Wiesz, skąd to się bierze? Ja sądzę, że to jest wynik coraz zaniżanej od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku edukacji. Naprawdę to, co zrobiono z polską edukacją, to jest tragiczne. Ci ludzie nie potrafią logicznie myśleć. To są wyjątki, którzy mogą zinterpretować naszą rzeczywistość, wyciągnąć z tego logiczne wnioski i podjąć jakąś decyzję, nie kierując się jakimiś sondażami i, i rozumiesz, programami w dezinformującej telewizji. Mało takich ludzi jest i to chyba jest zaprogramowane. A, a, a jak to Ministerstwo Edukacji działa, to, to widać po słowach pani minister, która powiedziała, że polskie obozy śmierci budowali polscy naziści. Jutro ma być we środę przed południem jakiś wiec przed, przed Ministerstwem Edukacji. Nie pamiętam tego stowarzyszenia, które to organizuje. No właśnie tam tak, tak się planuje edukację młodego pokolenia i się to wykonuje żelazną ręką. Później są takie efekty w takim, w takim W takich wyborach.
Wynik wyborów oficjalnie ogłoszony jest znany. Dwóch głównych aktorów, no wiadomo, Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki, ale w ostatnich dniach pojawiła się kolejna postać ważna, Sławomir Mentzen, który zaczął się spotykać, prosić o podpisy, e, pić piwo z tymi kandydatami, z którymi do niedawna jak gdyby był konkurentem, był w sporze politycznym. Teraz się z nim brata. E, Nawrocki podpisał wszystkie osiem punktów, e, które przygotował e, Mentzen. Trzaskowski powiedział, że zastanawia się nad podpisaniem czterech, bo wszystkich ośmiu nie podpisze. Ale mimo tego został zaproszony na, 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 na piwko, więc i to z Radkiem Sikorskim, ministrem. Więc jak ty w ogóle byś postać Sławomira Mentzena tutaj określił? To jest człowiek, który zaczął dziewięć miesięcy przed wyborami kampanię wyborczą. Myślał, że będzie jedynym kandydatem Konfederacji. W momencie, kiedy został wykluczony z Konfederacji Grzegorz Braun, no, sztab Mentzena mówił, że nie warto głosować na Brauna, że to jest półtora procent, że to jest głos stracony. No jednak okazało się, że ponad milion dwieście tysięcy zagłosowało na Brauna, pomimo że przez dłuższy czas wiele osób nie wiedziało, że Braun jest drugim kandydatem z kręgu Konfederacji, który startuje.
Brak wiedzy.
Mentzen ciągle odrywał kupony od tego, że, że był pierwszy, że był ogłoszony jako jedyny. <clears throat> Potem oczywiście nie było w jego interesie, żeby to dementować.
Te spotkania pana Mentzena to mogę w jeden sposób e, skomentować. Kto z chłopem pije, ten pod płotem w końcu ląduje. No, tylko tyle. No. Ja nigdy bym się z takimi ludźmi nie spotkał. Nawet, nawet dla, yy, no tak, dla jaj, no naprawdę nie, nie, bo po prostu to, co powiedziałem powyżej. No. Tak kończy człowiek, który yy, no, wchodzi w niewłaściwe towarzystwo. A jeszcze może <laughs> nakręcą mu jakieś taśmy, no, pokażą coś, także to naprawdę, to są gangsterzy. To są gangsterzy.
Tyle.
Chciałem cię spytać, bo ta dyskusja na temat udziału w drugiej turze zatacza coraz większe kręgi. Na przykład w, w, w ramach tej dyskusji padły takie stwierdzenia. Hasło PiS P O jest jedno zło jest uproszczeniem. Powyższy slogan nie jest po prostu prawdziwy. I że po prostu no
No Rafał, ja mogę przypomnieć tylko e, takie powiedzenie Józefa Stalina, że od tego, kto liczy głosy, ważniejsze jest kto i jaką przygotowuje alternatywę. A jeżeli ktoś ma wątpliwości, czy ta alterna- że ta alternatywa została źle przygotowana, no to naprawdę niech zacznie myśleć. Ta alternatywa właściwie została przygotowana i, i, i tyle. No. To jest yy, zaplanowane, bardzo dobrze zaplanowane i wykonane. A ktoś, kto pójdzie na tę, na tą drugą turę, żeby brać w tym udział, no to wpis, wpis, wpisuje się w to.
będzie potem miał kaca, kaca moralnego. W kogo, na kogo nie zagłosuje, to potem pewnie będzie tego żałował.
Mam takie marzenie, tak jak w poprzednim wywiadzie tutaj powiedziałem, że moim marzeniem jest, żeby w drugiej turze był Mentzen i Braun, żeby Braun zdecydowanie wygrał w drugiej turze. No to teraz mam takie marzenie, żeby frekwencja była dziesięć procent. Ale to jest moje marzenie.
Mhm. No i zauważmy, że te osiem punktów Mentzena w bardzo niewielkim stopniu pokrywało się z siedmioma punktami Grzegorza Brauna. Te punkty Grzegorza Brauna są bardzo konkretne, dotyczą właśnie ekshumacji w Jedwabnem, rozliczenia bezprawia pandemii COVID dziewiętnaście, spraw związanych z dzieciobójstwem dzieci nienarodzonych i eksperymentami medycznymi, odrzucenie Zielonego Ładu, a równocześnie odrzucenie paktu migracyjnego. Wreszcie, wreszcie powstrzymanie ukrainizacji Polski i te sprawy ukraińskie. To wszystko u Grzegorza Brauna wybrzmiewa. W zasadzie jedyny punkt, który się pojawił i u Mentzena, a o, o dziwo także i u obecnych kandydatów, bo w zasadzie i, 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 i <clears throat> Nawrocki, i, i Trzaskowski mówią, że nie wysyłamy polskich żołnierzy na Ukrainę. Nie wierzę im, ale e, takie wypowiedzi, takie stwierdzenia w tym kierunku idące są. Tak samo u, u Mentzena. Większość innych punktów, tych bardziej takich, e, jak to niektórzy mówią, kontrowersyjnych, to w zasadzie wyartykułował Grzegorz Braun i nie dostał na to odpowiedzi. Praktycznie, praktycznie Trzaskowski w ogóle nie odpowiedział, a, a Nawrocki no, poprzekręcał wiele rzeczy, tak wymijająco na wiele rzeczy odpowiedział.
Rafał, jeśli chodzi o propozycję Karola Nawrockiego, to no, kto nie, nie zna historii, nie pamięta tego, co było, to jest skazany na powtarzanie tej historii. Ja tylko chcę przypomnieć, że dziesięć lat temu Andrzej Duda szedł do wyborów jako wielki patriota, prawi, prawica taka tak zwana, no, i, i był, było takie hasło nawet, Duda to się uda. I tam inne takie piękne hasła były. No, no i co z tego zostało? Czy to się udało? Nie. No, nasz prezydent wielokrotnie zachowywał się i mentalnie, i fizycznie jak maliniak z, z czterdziestolatka. Naprawdę. I, i mamy szansę, dużą szansę, że to się powtórzy. Że to się powtórzy. No, naprawdę wybranie takiego człowieka, który ma już pewne osiągnięcia, bo jeśli chodzi o Andrzeja Dudę, to tam niewiele wiedzieliśmy o... A tutaj mamy człowieka do... Już nie mówię o, o Trzaskowskim, bo... Bonjour. Ale mówię o Karolu Nawrockim. Tutaj dużo więcej wiemy o tym człowieku. No, on już coś zdziałał w polityce i, i no, naprawdę, żeby pójść na te wybory i wybierać mniejsze zło, proponuję dziesięć procent frekwencji. <laughs> Takie marzenie mam. To byłby, to, to byłby sygnał. Uwierzyłbym w naród polski ponownie.
Że nie uwiarygadniamy tych kandydatów, bez względu na to, który z nich wygra.
Dokładnie. No.
Jeden wart drugiego
Jedyny prawdziwy kandydat, który e, chciał suwerenności Polski, podmiotowości narodu polskiego, był Grzegorz Braun. Od, od, ki, od kilkunastu lat o tym mówi i nie zmienił żadnego swojego zdania w tej sprawie. Cóż ja mogę więcej powiedzieć?
i tyle w temacie.
Nie idę, nie idę na, na, na wybory pierwszego czerwca. Nie ma mojego kandydata. Proponuję państwu, żeby było
No chyba, że, chyba, że państwo są kan- e, zwolennikami od dłuższego czasu e, Nawrockiego i, i, i PiSu, czy też Trzaskowskiego i Platformy, no to e, nie zgadzamy się z państwem, ale nie możemy wam zabronić, żebyście na swoich kandydatów e, głosowali.
mniejszego zła.
Natomiast wszyscy, którzy nie są zwolennikami Platformy czy PiSu, apelujemy o bojkot drugiej tury wyborów.
Rafał, był taki niedawno na YouTubie, to chyba Szlachtowicz zrobił. Tam zaprosił Lucynę Kulińską, Skowrońskiego chyba z Najwyższego Czasu, Stanisława Michalkiewicza, profesora Piotrowskiego, ktoś tam jeszcze był, już nie pamiętam. I proponuję Państwu wysłuchać argumentacji profesora Piotrowskiego, bo on z tymi pisowcami działał przez wiele lat w Parlamencie Europejskim i tutaj w, spotykał się w polskim parlamencie. Naprawdę on takie argumenty przytacza, że powiedzenie PiS P O jedno zło to jest truizm. Proponuję, żebyście Państwo wysłuchali profesora Piotrowskiego. No, tam wiele lat działał w Parlamencie Europejskim. To jest jedna klika, którzy tylko hasła ich się różnią, a działają tak samo.
Tyle w temacie.
Tak jest.
To niech to pozostanie jako konkluzja. PiS, P O, jedno zło.
Jadę na łono natury pierwszego, pierwszego czerwca.
Życzę miłego wypoczynku.
Dziękuję. Państwu też życzę.
Dziękuję Państwu za uwagę. Moim i Państwa gościem był Zbyszek Dworakowski. Dziękuję Ci bardzo, Zbyszku.
Dziękuję Tobie, dziękuję Państwu. Szczęść Boże.
Daj Boże.